Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem takie dosyć ważne ogłoszenie pokazać. Zauważyłem taki filmik, kolega mi pokazał u gościa o niku mStarcraft, jak po prostu wyłączyć tak jakby nowe ustawienia Facebooka i YouTube'a, bo przez nie tak jakby nie widzicie lub ja też nie widzę na swoich subskrypcjach na przykład wszystkich filmów, które ktoś wrzuca, albo wszystkich powiadomień na Facebooku. Także zaraz to pokażę na przykładzie kanału Suchy Kanał, który subskrybuję na YouTubie, i TurboWin, który śledzę na Facebooku. Jak to wszystko zrobić? No to dobra, no to zaczynamy od YouTube'a. To wchodzimy sobie na naszą stronę główną, czyli dajemy mój kanał, to jeszcze raz to załaduję, żeby nie było. Tutaj mamy mój kanał, mój, albo wasz powinien się pokazać, jeżeli się zalogujecie. Wchodzicie w moje subskrypcje, wasze subskrypcje i tu macie tylko przesłane filmy, coś ten deseń, cała aktywność, czyli znowu widać, że już coś jest, powiedzmy, pominięte i wchodzimy w zarządzaj. Ja mam jedną subskrypcję na tym kanale, no i mam tu suchy kanał. No i tak, musimy zaznaczyć sobie ten kanał i albo dać przysyłaj mi e-maile o nowych filmach tutaj, albo na przykład działania, przysyłaj mi e-maile o nowych filmach. No to mamy takie dwie opcje, albo tutaj zaznaczamy tym ptaszkiem, albo działania. No i to jest tyle. Będziemy dostawać po prostu e-maile ze stronki, jaką jest Suchy Kanał na tym, na YouTubie. Także teraz już żadnego filmu nie pominiemy. Na pewno wiem, że coś się tutaj zmieniło w tym. Już widziałem kilka takich filmów, że jest teraz jakoś słabiej z tym przekazywaniem widzom po prostu o nowym filmie i tak dalej. <clears throat> I to się tyczy właśnie YouTube'a i Facebooka. <clears throat> Dobra. To teraz wchodzimy na jakąś stronkę, którą lubicie. Może to być ta moja. No ale dobra, jesteśmy teraz na Turbowinie. <clears throat> No i mam tutaj, że ja go lubię. <laughs> Czy ten fanpage. No i wchodzimy w ten przycisk lubisz to. Jeżeli już jest polubiony, albo możecie dopiero polubić, zobaczymy. Tego mojego Facebooka. No i mamy tutaj większość zdarzeń, tylko ważne wszystkie zdarzenia. Czym wszystkie, które, aha, pardon. Dobra, jeszcze raz. Dobra, to teraz się będzie liczyć. Wchodzimy w lubisz to. Mamy pokaż w aktualnościach, bla, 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 to się nic nie liczy. Tylko wchodzimy w ustawienia. W ustawienia i mamy... Kurde, jeszcze raz tu odstawię tak jak było. Dobra, no to teraz będzie wszystko ok.
Ok, no to wchodzimy tam przycisk lubię to. Ustawienie powinniśmy mieć tak, większość zdarzeń, czyli będzie nam to wysyłało jakieś powiedzmy 60% tego, co ktoś wrzuca na Facebooka. No jeżeli chcecie widzieć wszystko, jeżeli wam to nie przeszkadzało do tej pory, że na przykład ja tam coś wklejałem, jakieś linki czy ogłoszenie o streamie, to klikacie wszystkie zdarzenia, wróć albo nie wróć, klikacie tutaj i tyle was interesuje. Ok, to było wszystko. No i nic, no i zapraszam was też na mojego Twitcha, w którym streamuję Hearthstone. No i możecie właśnie sprawdzić, jeżeli odświeżycie sobie tego Facebooka mojego, to powinny być tu powiadomienia. Zresztą mogę wam przelecieć, co już napisałem do tej pory, a czego nie widzieliście. Tutaj widzę 90, mam 215 osób, to na przykład 92 osoby, 85 osób widziało, że tutaj będę streamował. 128 osób, to już 112, 96, którzy legendarkę dostałem, 100 osób, 217 osób zobaczyło to zdjęcie, no to jestem ciekaw dlaczego. No ale tak to właśnie się teraz pozmieniało. Dobra, no to tyle, dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że to się przyda. Wrzucę to też pewnie na mojego bloga i na Twittera, żeby każdy mógł sobie po prostu to zrobić, jeżeli oczywiście chce, a jeżeli nie, to nie ma problemu, dalej gdzieś zostawić tam jakieś szczątkowe części, ale to też jest okej. Zależy co kto woli, grunt, żeby każdy miał wybór. Dobra, no to dzięki wielkie i cześć.